Dzień dobry. Momencik jeszcze. Dobra. Witam serdecznie Państwa. Pierwotnie zostałem zaproszony na tę konferencję rok temu i muszę powiedzieć, że gdybym <laughs> występował rok temu albo 3 albo 4 miesiące temu, to miałbym pewnie bardziej utrudnione zadanie, jak ten temat po pierwsze samemu zrozumieć, zadany temat, a po drugie jak go Państwu sprzedać w taki sposób, żebyśmy to wszystko dobrze zrozumieli. On brzmiałby zupełnie abstrakcyjnie, bo z jednej strony mamy środowisko informacyjne, a z drugiej strony mamy zagrożenia terrorystyczne, terroryzm. I teraz jak znaleźć wspólny mianownik między tymi dwoma zagadnieniami? Muszę powiedzieć przewrotnie, że działania reżimu Aleksandra Łukaszenki, te najnowsze, które się rozegrały na naszej granicy z Białorusią, od razu dostarczyły takiego wyraźnego wspólnego mianownika dla tych obydwu zagadnień, co zresztą będę się za chwilę starał Państwu wykazać w mojej bardzo krótkiej prezentacji. Więc polityczna ocena tej operacji prowadzonej przez reżim Aleksandra Łukaszenki, w szczególności przez jego służby specjalne, bo to trzeba podkreślić, jest taka, że jest to terroryzm państwowy. Tak? Tak, pierwotna definicja terroryzmu państwowego to jest używanie przez państwo środków terrorystycznych wobec własnego społeczeństwa, ale w tej chwili już widzimy, że to się rozlewa nie tylko na własne społeczeństwo, ale po prostu też na inne państwo. I ta polityczna ocena, to otagowanie tego, co się tam dzieje jako terroryzm państwowy, jest absolutnie zbieżna z rzeczywistą oceną tych wydarzeń. Operacja hybrydowa reżimu Łukaszenki opiera się na dwóch, co najmniej, nie na dwóch, na co najmniej dwóch filarach. Jednym z nich jest wykorzystanie nielegalnych migrantów jako środka destabilizacji. To w tej chwili już na Zachodzie istnieje, funkcjonuje pod takim terminem weaponization of migration. No już w tej chwili się o tym mówi coraz szerzej. Natomiast tym drugim z wyróżnionych przeze mnie filarów to są kompleksowe działania informacyjne. Ja nawet uważam, że one są tutaj, że to jest istota podejmowanych przez Łukaszenkę działań, że tutaj jest, że stawka właśnie się o to, czy my kupimy tę narrację, którą on nam, nie tylko nam i całemu Zachodowi sprzedaje.
I przedstawię teraz Państwu sekwencję zdarzeń, w których operacja informacyjna doprowadziła do zdarzeń, które moim zdaniem miały, a nawet mogą jeszcze mieć znamiona zdarzeń o charakterze terrorystycznym. Pod koniec października bieżącego roku władze Monachium wypuściły taką niemrawą informację o tym, że Monachium jest gotowe przyjąć migrantów z granicy polsko-białorusko-polskiej bez zbędnej biurokracji i tak po prostu. Ta informacja przezimowała trochę u Niemców, ale mniej więcej po 2 tygodniach została wyłapana przez Polsat News. No, w takim tytule: Niemcy, Monachium chce przyjąć migrantów z granicy polsko-białoruskiej. I w polskiej przestrzeni informacyjnej źródłem tej informacji było tylko Polsat News, no, natomiast informacja szybko się też rozlała po całej naszej przestrzeni informacyjnej. I teraz od razu została podłapana przez takie troll konta funkcjonujące w Telegramie, które podsycają działania, nielegalne działania migrantów na granicy. Proszę spojrzeć tutaj na środkowy taki wpis, on jest potem przetłumaczony na język angielski, chyba z języka Sorani, jeżeli dobrze widzę, to jest jeden z języków używanych przez irackich Kurdów. I tam jest informacja właśnie o tym, że Monachium przyjmie migrantów, co potwierdziła jeden z polskich kanałów informacyjnych. Białoruskie służby, które są obecne wśród grup migrantów, również tę plotkę umacniały, a jednocześnie działała białoruska propaganda przez cały czas. To jest jeden taki propagandowy, krótki materiał w stylu reportażu opublikowany przez Białoruś 1. Jest tam taka informacja, że Monachium jest gotowe na przyjęcie uchodźców z granicy polsko-białoruskiej. Władze miasta po raz kolejny zaproponowały polskim władzom, tak jakby to był przedmiot jakiejkolwiek <laughs> negocjacji z naszymi władzami, że bez zbędnej biurokracji wywiozą ludzi, którzy utknęli na wschodnich granicach Unii. To, czy Warszawa posłucha, to wielkie pytanie. Tak? Czyli znowu jest zasianie pewnej wątpliwości, ale z drugiej strony nadziei, że tak się rzeczywiście może wydarzyć. No i co się dzieje dalej? Te informacje przez cały czas są kolportowane wśród migrantów przez służby. 15 listopada nagle dochodzi do zupełnie takiego dziwnego, niespodziewanego przemarszu około 1000 migrantów, którzy koczowali niedaleko przejścia Kuźnica-Bruzgi, dokładnie na to przejście.
Migranci ci tam potem rozbili namioty, przesiedzieli tam całą dobę i następnego dnia rozegrało się na naszych oczach dokładnie to, czyli była regularna bitwa z polskimi siłami granicznymi. Tego nie ma tutaj na prezentacji, ale Państwo na pewno wiecie, że rzucane było w nasze strony granaty hukowe, kostka brukowa, nawet buty, no cokolwiek, tak, żeby sprowokować, żeby wywołać, no, żeby te zamieszki się toczyły, żeby po naszej stronie stała się krzywda, tak? Zresztą tak było, 12 osób, 12 funkcjonariuszy z różnych formacji ostatecznie musiało zostać hospitalizowanych. Jednocześnie na tym samym telegramie, widzimy to po lewej stronie, kolportowane były informacje, takie zachęty do tego, żeby właśnie atakować nasze patrole graniczne, ludzi strzegących granicy polskiej. Zresztą jest wiele dowodów, no też medialnych na to, że białoruskie służby prowadzą takie działania zachęcające właśnie młodych mężczyzn do atakowania naszych sił na granicy. Swoją drogą, i to jest, ale to jest jednocześnie powiązane z tym, o czym mówię, umieszczanie takich komunikatów w internecie może też na przykład sprowadzić niebezpieczeństwo terrorystyczne dla żołnierzy w naszych kontyngentach wojskowych za granicą, prawda? I to stymulowanie tej przemocy, stymulowanie zamieszek, to też rozegrało się już potem na naszych kamerach. Symbolem tego, co się tam wydarzyło, niech będzie kadr z tym dzieckiem, które rzuca kamień w stronę naszej Straży Granicznej i policji. I teraz ja nie jestem prawnikiem, nie umiem Państwu odpowiedzieć na pytanie, czy w polskim prawie istnieje jakiś środek prawny, czy ustawa, która mogłaby takie działania sankcjonować, albo na przykład czy ustawa antyterrorystyczna z 2016 roku to jest najodpowiedniejsze prawo do tego, żeby to robić, czy ono jest wystarczające już na tym obecnym etapie, ale tak jak powiedział przed chwilą pan Kamil Basaj, musimy po prostu zacząć się zastanawiać, czy operacje informacyjne, które są zachętą, które są stymulujące dla działań o charakterze terrorystycznym, no, czy nie powinniśmy zacząć postrzegać ich jako element działań terrorystycznych. Po prostu. Dziękuję Państwu za uwagę.